Witam Was gorąco. Słuchajcie kochani, koniec z wymówkami. Ten zestawik dzisiejszy trwa jedynie dziesięć minut, więc nie jest długi. Pomoże Wam ukształtować ramiona, ręce, brzuch, uda, nogi, pupa, wewnętrzna strona ud dziewczyny, więc serdecznie zapraszam, przekonajcie się sami. Dobrze, w ramach rozgrzewki pierwsza rundka, bieg w miejscu. Spokojnie, delikatnie, ostrożnie, delikatnie na stopach. Nie na płaskich stopach, tylko starajcie się tak bardziej na palcach. Biegniemy, zaangażujcie ręce, ramiona, plecy, starajcie się trzymać prościutko. Rozluźnijmy się. Tak jest. Pierwsza rundka. Dobrze. Ręce na biodra. Przeskakujemy i robimy przysiad. I wracamy z powrotem. Poproszę głęboki przysiad. Wysuwamy biodra do tyłu. Klatka piersiowa uniesiona. Super. Starajcie się oczywiście skakać, jak wstajecie na płaskich stopach. Świetnie. Ok, na ziemi, ziemię. Dziewczyny, jedna pompka, chłopaki pięć. Robicie szybko. Ok, jedna stopa do góry i trzymamy sekundkę. Zmiana, druga. Biodra niżej. Starajcie się trzymać ciało w jednej linii, w linii prostej. Od pięt po szyję. I zmiana. Dobrze, teraz kolano do przeciwnego łokcia. Zmiana. I sięgnijcie do samego łokcia. I skręcamy też bioderka. Starajcie się zaangażować bioderka. Nie musicie tego robić szybko, ale dokładnie. Skręcamy. Bardzo powolutku, ostrożnie wstajemy. Świetnie. Druga runda. Bieg w miejscu. Teraz może trochę przyspieszymy. Co wy na to? Ha? Troszeczkę. Bieg w miejscu. Dla tych, którzy mogą. Jeżeli mimo wszystko macie problemy, to marsz. Ale tak, więcej spalicie. Dobra, przysiadziki. Rączki na biodra. Przeskok.
Bardzo dobrze. W ciągłym ruchu. Starajcie się, jeżeli to jest mimo wszystko trudne, krok na bok, przysiad, powrót. Na bok, przysiad, powrót. Ale w ten sposób więcej spalicie. Ok, pompeczka. Możecie zrobić na kolanach, stopa do góry, zmiana. Biodra niżej, zmiana. Zmiana. Nie musicie podnosić stóp bardzo wysoko, tak abyście poczuli hmm, w pośladkach. Delikatnie opuszczamy nogę. Ok. Dobra, i teraz kolano do łokcia. Dłonie pod ramionami. Skręcamy bioderka. Niech brzuszek popracuje troszkę bardziej. Świetnie Wam idzie. Naprawdę. Powolutku wstajemy. Ostrożnie. I bieg w miejscu. Ramiona też pracują. Dobrze, teraz poproszę, aby pięty uderzyły w pośladki parę razy. Ostrożnie, rozciągniemy troszeczkę mięśnie. Tak jest. Ok, przysiadziki. Ręce na biodra. Przeskok. Poproszę o troszeczkę głębsze przysiady. Ciut głębsze. Możecie. Świetnie. Pompeczka. Jedna albo pięć. Stopa w górę. Raz. Trzymamy. Dwa. Biodra lekko niżej. Trzy. Palce obciągnięte. Cztery. Pięć. Nie zatrzymujemy powietrza. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dobrze, teraz robimy mountain climbers. Dla tych, którzy mogą. Także bieg w miejscu. Jeżeli to jest za trudne ćwiczenie, robicie poprzednie. Czyli kolano do łokcia przeciwnego. Biodra ciut niżej i biegniemy.
Super, jeszcze chwilkę wytrzymajmy. Bardzo powoli. Ostrożnie wstajemy. Dobrze. I bieg w miejscu. Może trochę szybciej? Poproszę. Tak jest. Ja się trochę rozgrzałam, a wy? Tak trzymać. O to chodzi. Dobrze. Angażujemy ramiona. Niech pracują. Okej, super. Rączki na biodra. Przysiadziki. Pamiętajcie, problemy wędrujemy. Ok? A bo tak będą lepsze efekty. Dziewczyny, uwierzcie mi. Biodra do tyłu. Nie wypychamy kolan do przodu. Świetnie. Pompka. Stopa w górę. Zmiana. Trzy. Biodra niżej. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Palce obciągnięte. Dziesięć. Raz. Okej. Dobrze, mountain climbers. Czyli biegniemy. Sprawdźcie, czy macie dłonie pod ramionami. I przyspieszamy akcję. Nie ma ociągania się. Tak jest. Kolana do klatki piersiowej. Spróbujmy. Ale ostrożnie. Bardzo powoli, delikatnie wstajemy. I bieg w miejscu. Taki odpoczynek. Ostatnia rundka, kochani. Wytrwajmy. Jeszcze dwie minutki, niecałe. Przyspieszamy. Pa, pa, pa. Jeszcze szybciej. Świetnie. Przysiadziki. Klatka piersiowa do góry. I jeszcze parę razy zróbmy. Prawie koniec. Wytrwajmy. Wszyscy.
Ok, pompeczkę poproszę. I stopa w górę. Zmiana. Biodra niżej. Trzy, cztery, pięć. Możecie się oprzeć na łokciach. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Świetnie, mountain climbers. Ostatnia rundka. Ostatnie trzydzieści sekund. Tak więc hmm, dajemy z siebie wszystko, przyspieszamy. Pa, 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 pa. Troszeczkę szybciej. Biodra niżej. Wytrwajmy. Ostatnie kilka sekund. Jeszcze szybciej, nie poddajemy się.
Wstajemy bardzo powolutku. Wielkie gratulacje dla wszystkich, którzy ukończyli czy spróbowali ten zestaw. Wiem, powiedziałam, że to jest jedyne dziesięć minut, ale nie powiedziałam, że będą to łatwe ćwiczenia, więc jeszcze raz serdeczne gratulacje i do usłyszenia następnym razem. Cześć!